Witajcie z Auhofstrasse po raz trzeci. Pamiętacie przy okazji, kiedy opowiadałem Wam, jak przeprowadzaliśmy remont piwnicy, głównej jej części, to wspominałem, że jednym z powodów zawilgocenia było napływanie wód opadowych, które utrzymywało się na powierzchni ogrodu, ale też ulicy. Zatem woda wciekała do tejże piwnicy z otoczenia, można powiedzieć najprościej. W czasach, w których budowano tę kamienicę, nie wykonano hydroizolacji podwaliny. Po prostu nie było wtedy takiej świadomości. Więc jednym z zadań po wyremontowaniu wnętrza piwnicy było to, aby taką hydroizolację podwaliny nie tyle nawet co odtworzyć, ale stworzyć od samego początku. Czym w ogóle jest hydroizolacja podwaliny? Otóż, mówiąc najprościej, jest to uszczelka, która chroni wnętrze ściany przed wnikaniem do niej wilgoci, zarówno od spodu, mowa tutaj o nasiąkaniu kapilarnym, jak i z płaszczyzn przylegających bezpośrednio do tej ściany. I tak jak wiecie, mówiłem tutaj o powierzchni ogrodu i powierzchni ulicy znajdującej się od frontowej strony budynku. Dla uszczelnienia przeciwwilgociowego tej części budynku najpierw potrzebna jest bruzda. Wykonujemy ją wzdłużnym cięciem, mowa o ścianach i opasce betonowej. Następnie wkuwamy się na głębokość 5 cm pod ścianę i około 10 cm w głąb betonowej opaski. Dla zwiększenia przyczepności powierzchni znajdujących się w bruździe najpierw musimy je dokładnie odpylić, natomiast nie jest to jedyny zabieg, który tę przyczepność poprawi. Tak wygląda gotowa bruzda, jest oczyszczona i przygotowana do nałożenia kolejnej warstwy, czyli NCT Crystal, środka mineralnego, który dodatkowo spoi jej powierzchnię. A tak wygląda samo nakładanie zaprawy NCT Crystal. Jest ona bardzo rzadka, do tego celu wystarczy zwykły pędzel. Niejednokrotnie przygotowanie miejsca pracy trwa dłużej niż sama aplikacja zaprawy. Zaprawa ta zwiąże strukturę wewnętrzną bruzdy, zmineralizuje ją, zwiększy czepność pod aplikację kolejnej zaprawy. A mowa o NTC CEM. Jest to zaprawa o konsystencji betonu, jednak o znacznie lepszych właściwościach hydroizolacyjnych niż tenże beton. Dlaczego? Dlatego, że nie zawiera związków chemii organicznej, które z czasem się ulatniają bądź są wypłukiwane, przez co powstają w nich pory przechowujące wodę.
która to z czasem pod wpływem wysokich i niskich temperatur rozsadza takie struktury, ale też jest kapitalnym środowiskiem do zagnieżdżania się w nich mikroorganizmów. Tutaj sytuacja wygląda zgoła inaczej, ponieważ wszelka woda, która dostanie się do struktury na bazie zaprawy NCT CEM, jest mineralizowana, co to znaczy powstają z niej kryształy i z czasem, im dłużej trwa oddziaływanie wody na taką zaprawę, sieć tych kryształów staje się gęstsza, więc paradoksalnie woda tylko i wyłącznie monolituje taką strukturę i powoduje, że jest ona tylko trwalsza i bardziej odporna na oddziaływanie wilgoci. W taki sposób wygląda gotowa hydroizolacja. Znajduje się ona na całym obrysie budynku, tak jak Wam powiedziałem, do 10 cm w głąb styku ściany z opaską betonową i do 5 cm w głąb pod ścianę. I teraz powiecie, zaraz, zaraz, ale przecież to nie będzie działać. Poniżej tej opaski znajduje się przecież ścianka fundamentowa i tam również następuje nasiąkanie wodą. I to nasiąkanie z pewnością spowoduje to, że wilgoć znowu będzie dostawać się do wnętrza piwnicy pod budynkiem. Otóż nie, ponieważ ta opaska hydroizolacyjna, którą wykonaliśmy, de facto uszczelka, penetruje także ścianę i opaskę betonową, czyli miejsce ich styku w głąb. Następuje więc mineralizacja cegieł, bo w tym przypadku ściana fundamentowa została z nich wykonana bardzo dawno, ponad 100 lat temu. I w niej również, jak i w opasce betonowej wokół domu, powstaje sieć kryształów, która wciąż się zagęszcza. Mamy więc do czynienia z identycznym procesem, jaki ma miejsce w samej zaprawie mineralnej. Struktury się więc monolitują, stają się coraz bardziej szczelne, a ja mówię Wam dzisiaj dziękuję za uwagę.